Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale. Witam Was z tego pięknego lasu, w tym pięknym anturażu zielonym, pośród promieni słońca. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak już widzicie w tytule, chciałbym Wam trochę opowiedzieć po części moją historię związaną z wyborem mojego pierwszego motocykla, a po drugie opowiedzieć Wam, dlaczego ten motocykl nie jest motocyklem dla mnie, dlaczego popełniłem błąd i dlaczego wymieniam go na inny motocykl, na Yamaha Tracer 9 GT dokładnie. Słuchajcie, motocykl, na którym teraz jadę, to jest BMW F900XR. Jest to mój pierwszy motocykl. Ja prawo jazdy zrobiłem stosunkowo niedawno, ponieważ w zeszłym roku. Zrobiłem prawo jazdy w zeszłym roku. I można powiedzieć, kupiłem ten motocykl na nim nie jeżdżąc. Kupiłem go przez telefon. Podpaliłem się, no bo wiadomo jak. Ja podjąłem w ogóle decyzję moją o zapisaniu się na prawo jazdy bardzo późno, bo myślę w połowie sezonu. Dzięki jakiejś mojej determinacji zrobić prawo jazdy, można powiedzieć, w równy miesiąc, od momentu jak się zapisałem na prawo jazdy, momentu zdania egzaminu. No ale już w trakcie tego oczywiście, tak jak każdy myślę, kto już się nie może doczekać, żeby wsiąść i zacząć jeździć. Szukałem po prostu kandydata na ten mój pierwszy motocykl. I słuchajcie, brałem pod uwagę, może inaczej. Chciałem, żeby to był motocykl bardzo uniwersalny. Motocykl przede wszystkim, który pozwoli mi jeździć po okolicy, gdzieś do pracy, taki, który z którym łatwością będę mógł się przeciskać w korkach. Taki motocykl bardzo uniwersalny, ale też taki, tak żebym mógł nim gdzieś wsiąść, pojechać sobie na jakąś wycieczkę, powiedzmy te kilkaset kilometrów, żeby to nie stanowiło też problemu. Słuchajcie, opcje były dwie. Pod uwagę Tracer 9 GT, no i oczywiście BMW XR. Gdzieś tam się pojawiały jakieś inne propozycje jeszcze w mojej głowie w stylu BMW F850 GS czy Triumph Tiger, gdzieś tam Suzuki V-Strom, ale słuchajcie, ja powiedziałem sobie, że też nie chcę motocykla takiego adventure, bo nie mam zamiaru jeżdżać nim w teren. Bo ja tak naprawdę forma jazdy to będzie tylko i wyłącznie szosowa. Chcę go tutaj tylko i wyłącznie użytkować. Te moje wypady też będą tylko i wyłącznie po szosie, więc po prostu uznałem, że ja chcę motocykl taki sportowo-turystyczny, który będzie mi sprawiał fajną radość, radochę na szosie, no ale też żebym mógł nim gdzieś pojechać dalej, prawda? Nie zjeżdżając oczywiście w teren. No i tak jak mówię, no, opcje były dwie, było to właśnie BMK i był to Tracer. Nie miałem wtedy prawa jazdy, chciałem już ten motocykl mieć, nie chciałem czekać. Gdzieś zadziałały też różne recepty mówiące, no wiesz, no BMW, no to przecież jednak marka premium, no cykle, no na pewno porządne i w ogóle super, super. No i cóż, no emocje i jakieś tam kwestie, plus kompletna tak naprawdę kompletny brak jakby zdefiniowanych do końca potrzeb, ani do żadnego doświadczenia, kompletny brak w jeździe na motocyklu, w tym jak ja się dobrze czuję, w jakiej pozycji i tak dalej. To poskutkowało po prostu tym, że w emocjach przez telefon kupiłem BMW F900XR. I słuchajcie, żeby to było jasne, ten motocykl jest naprawdę świetnym motocyklem. On bardzo fajnie oddaje moc, bardzo liniowo, ma bardzo przyjemny, elastyczny silnik. Słuchajcie, on się prowadzi naprawdę jak po sznurku, bardzo chętnie się składa w zakręty, on się prowadzi naprawdę bardzo łatwo, uważam osobiście, jeżeli ktoś z Was by się zastanawiał nad tym motocyklem i od razu odpowiadam na pytanie, tak, to jest świetny motocykl na pierwszy motocykl, naprawdę. On Wam naprawdę da dużo radości, jakimś takim narwanym kotem, z którym będziemy mieli problem, żeby go opanować na początku. Naprawdę jest mega fajny. Plus słuchajcie, no BMW, no wyświetlacz, który BMW ma, no to jest chyba najlepszy w klasie. Chociaż powiem zupełnie szczerze, z perspektywy użytkownika ja nie korzystam z jego uroków, bo potrzebne mi są tylko i wyłącznie te podstawowe informacje. Ten motocykl, który kupiłem, no chciałem, żeby był dobrze wyposażony, więc no oprócz tych systemów, które BMW oferuje, no bo tam BMW oczywiście za każdą dodatkową dopłacić, ten jest wyposażony właśnie w dynamiczną SC, czyli to regulowane z pozycji komputera zawieszenie, w którym możemy sobie wybrać, oczywiście oprócz twardości i rodzaju mapy, że tak powiem, mamy tutaj trzy mapy, mamy Dynamic, mamy Road oraz mamy Rain. Dynamic no to oczywiście sportowa, Road to taka średnia, no i Rain no to taka najbardziej delikatna do jazdy w deszczu. Oprócz tego możemy sobie tutaj regulować zawieszenie z poziomu komputera, kiedy będziemy na przykład jechali sami, kiedy będziemy jechali z pasażerką, będziemy jechali z bagażami albo z bagażami z pasażerką, czy sami z bagażami. Także tutaj jest opcji wiele, on się automatycznie dostosowuje swoją wysokość, swoją twardość do formy, którą aktualnie przyjęliśmy, tak? Słuchajcie. Więc ten motocykl naprawdę jest super. Ja go doposażyłem też w bardzo dużo dodatków. Kupiłem wyższą szybę, założyłem gmole od SW Motecha, dokupiłem kufry boczne, oryginalne, których teraz tutaj na filmiku akurat mieć nie widzicie. Kupiłem kufer centralny z Shada. Słuchajcie, kupiłem, o proszę, rezerwa się kupiłem sobie tankbaga, także no doposażyłem ten motocykl, ale <clears throat> no i tak, słuchajcie, no skończyłem tam ten sezon, przez zimę właśnie go można powiedzieć doposażałem. No i co? No i przyszedł ten nasz sezon 2024. Zacząłem na nim jeździć i słuchajcie, zacząłem odczuwać dyskomfort. Dyskomfort spowodowany tym, że mój wzrost 1,90 m plus pozycja, którą ten motocykl wymusza, czyli słuchajcie, w BMW tutaj w stosunku właśnie do Tracera między innymi, ta pozycja jest bardziej wychylona do przodu. Kierownica jest troszkę dalej oddalona, stąd my jesteśmy bardziej pochyleni. No i wiecie, no ja przy moim wzroście jestem jeszcze bardziej pochylony niż ktoś, kto ma na przykład 1,80 m, czy metr, nie wiem, 75, czy jeszcze mniej. I tu jest właśnie ten element, to jest właśnie ten element, który tak naprawdę zadecydował, słuchajcie, o tym, że ja ten motocykl chcę wymienić, ponieważ ja będąc tak zgięty, odczuwam po prostu ból w plecach i jest mi niewygodnie. Plus ten motocykl jest, no słuchajcie, BMW ma dwie wersje XR-a, tak? To jest ta mniejsza wersja, wersja F900, jest jeszcze S1000. Totalny potwór, który ma tam 160 koni. Wiecie, no to jest jednak ten motocykl, no jednak jest, mimo tego jest troszkę mały. Ja przy moim wzroście, przy moich gabarytach, no odczuwam, że on jest trochę mały. Plus ta pozycja zgięta, no to wszystko sprawiło, że ja jestem niestety zdecydowany, żeby go wymienić. No i to są też, słuchajcie, takie rzeczy, których ja do końca nie byłbym w stanie się nawet na jeździe testowej zweryfikować. To mi się wszystko, to jakby wyszło z mojego doświadczenia i teraz wiem, że taka pozycja na motocyklu nie jest dla mnie, ponieważ ja no, po jakimś czasie, po jakiejś jeździe kilkudziesięciu kilometrów będę po prostu odczuwał dyskomfort i nie będę miał takiej przyjemności z tej jazdy.
Dlatego podjąłem decyzję, żeby ten motocykl wymienić na Yamaha Tracer. I też jeszcze kończąc temat F9, słuchajcie, tu o to chodzi, że ten motocykl, ja go nie wymieniam dlatego, że on jest zły. To jest naprawdę świetna maszyna i ja myślę, że dla wielu z Was on będzie naprawdę motocyklem w zupełności wystarczającym. Myślę, że dla ludzi, którzy mają troszkę mniej wzrostu, albo ci, którzy no, lubią po prostu taką pozycję bardziej pochyloną, tak? Bo to, że mi to przeszkadza, że gdzieś moje ciało, mój kręgosłup to odczuwa źle, to nie znaczy, że ktoś inny będzie po prostu też tak się na nim czuł. To wszystko zależy od indywidualnych preferencji i dlatego ja myślę, że każdy z Was, nie odbierajcie tego tak, że no ten coś jest nie tak z tym motocyklem. Ja naprawdę nie mam do niego mu nic do zarzucenia. On naprawdę jest bardzo fajny, bardzo, bardzo przyjemny motocykl. Dobrze w gruncie rzeczy mi się na nim jeździ, pomijając te problemy z plecami. Ale tak jak mówię, każdy z Was musi po prostu usiąść, przejechać się i zweryfikować, czy mu to odpowiada. Czego Yamaha Tracer? Słuchajcie, Yamaha Tracer no urzekła mnie całkowicie, nie ukrywam, jeśli chodzi o silnik. Silnik jest po prostu genialny. Jego dźwięk, który no, jest takim naprawdę typowym rasowym brzmieniem, takim sportowym. Słuchajcie, jego dynamika, to jak on się zachowuje, to jakim jest zupełnie innym silnikiem, jeśli chodzi nawet o to BMW, jak on oddaje tą moc, jak on się żwawo, chętnie odpycha, no. Słuchajcie, plus do tego quick shifter w Yamasze, no genialny, naprawdę. Biegi tam wchodzą jak masło. Tutaj no każda ta zmiana tego biegu no jest odczuwalna na siedzeniu. W Yamasze tego kompletnie nie ma. Tamte biegi ja jakbym nie pasażerem i nie wiedział, że te zmieniane, to bym tego nawet nie odczuł. Naprawdę. Plus słuchajcie, no ta pozycja, tak? Yamaha kierownicę ma bliżej. Przez co ta pozycja jest bardziej wyprostowana. Tamta pozycja jest właśnie bardziej taka adventure'owa, wydaje mi się. Mimo tego, że to jest bardzo sportowy motocykl Yamaha, no bo przecież zbudowana na MT-09, tak? Czyli na Nakedzie, czyli na takim rasowcu. To jednak pozycja jest bardzo fajna, dla mnie wygodna. Poza tym ten motocykl gabarytowo jest większy, słuchajcie. On może stając jeden obok drugiego, bo ja tak sobie stanąłem właśnie jak byłem na jeździe testowej, no to na pierwszy rzut oka może się wydawać, że no one są do siebie bardzo podobne, no teoretycznie są konkurentami, tak? Ale że Yamaha Tracer jest po prostu większym motocyklem. <clears throat> Widać to, jak usiądziemy już na nim, jego gabaryty, o, żeby tu pan w autobusie się we mnie, o właśnie.
Jego gabaryty są naprawdę w porównaniu do BMW no takie no większe, no też sam bak generalnie ma więcej litrów, tak, bo tutaj jeszcze co pamiętam, to jest, nie wiem, chyba 13, 14, tam jest chyba 18, czy jakoś tak. No generalnie feeling tego motocykla jest taki, że jest po prostu motocyklem większym. No podoba mi się bardzo, no bo ja go wziąłem sobie w malowaniu takim złote felgi i biały kolor. Oczywiście też będzie on doposażony tak samo jak moje BMW aktualne, ponieważ chciałem, no już nie chciałem się bawić, że tak powiem, w jakieś doposażanie go w domu u siebie w garażu, więc dostałem bardzo dobrą ofertę tutaj od chłopaków z Łodzi, z Yamahy. Zabierają mojego XR-a, oddaję go w rozliczeniu, odbieram nową Yamahę. Oni mi go też doposażą, tak jak chciałem, ale o tym, jak będzie doposażony i co w nim zrobię, to już wam powiem, jak już tego Tracera odbiorę. W każdym razie, no słuchajcie, no ktoś z was mógłby powiedzieć, no że nie wiem, że jestem debilem, że dlaczego ja BMW na Yamahę, no przecież BMW to jest BMW, tak? Że to jest jakaś fanaberia, kurde, no. Motocykl se kupiłeś, gościu, w zeszłym roku, a już ci nie pasuje, bo nie wiem, plecki cię bolą, bo se pojeździłeś chwilę, jesteś za bardzo zgięty, no tak, no słuchajcie, no taka jest prawda, no. Tak jest, no i to jest świetny motocykl, BMK jest zajebista i naprawdę jakość wykonania, prowadzenie, wszystko jest super, ale to nie jest po prostu motocykl dla mnie i tyle. To nie jest motocykl dla mnie. Yamaha po prostu bardziej do mnie przemawia. Mam nadzieję, że co dla wam powiedziałem, no jest dla was zrozumiałe. Mam nadzieję, że wam może jakoś pomogłem też w waszych jakichś wyborach, jeżeli wy macie podobne przygody, jeżeli wy też gdzieś zrobiliście błąd przy zakupie swojego pierwszego motocykla, może też się kierowaliście tak jak ja emocjami, zrobiliście zakup nieprzemyślany, nie jeżdżąc nawet na nim, potem byliście niezadowoleni, może macie swoje spostrzeżenia z tym związane. Dajcie mi znać w komentarzach. Chętnie też przeczytam, co sądzicie w ogóle o takiej formie, o tym, co do was powiedziałem, co wam się podoba, co nie. Dajcie mi po prostu znać, mieć od was ten feedback i no i cóż, no jadę za kilka dni odebrać Yamahę. Myślę, że zrobię też z tego odbioru dla was filmik.
Później też zrobię film, w którym opowiem Wam trochę o tym, co mi się podoba, co mi się nie podoba w Tracerze. No mam nadzieję, że będą tylko same dobre rzeczy, no ale jestem realistą i wiem, że tak się zdarza. Też na pewno coś z czasem wyjdzie, co pasować. Czy Yamaha będzie moim docelowym motocyklem? Słuchajcie, na pewno nie. Jestem przekonany o tym, że nie. Na pewno ten motocykl, no mam nadzieję, że on zostanie ze mną za jakieś 2-3 sezony. Ja sobie też odpowiedziałem w głowie trochę na to, jakiego motocykla potrzebuję. I myślę, że Yamaha będzie takim właśnie motocyklem. Słuchajcie, rozgadałem się trochę, nie przedłużając. Do zobaczenia w następnym filmiku już na Yamaha Tracer. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.